Cześć! Dzień wolny. Rano już coś nagrałam, ale nie wiem, czy to puszczę, bo w łóżku byłam. Także jak nie puszczę tego, no to cześć. Dzień wolny, mój, słoneczny. Dzięki Bogu. Radosław skończył o 10 rano pracę, także jedziemy. Gdzie jedziemy?
Tajemniczo.
Nie powiem mi, gdzie jedziemy, bo jutro mamy miesięcznicę. <laughs> W szoku jestem. Jesteśmy razem 10 lat. Nigdy w życiu nie liczyliśmy miesięcznic, rocznic, nic. A teraz jak się hajtnęliśmy, to mamy jutro miesięcznicę, ale że jutro pracuję cały dzień, to dzisiaj mnie gdzieś zabiera, także wystroiłam się, można tak powiedzieć. No jedziemy gdzieś tam, nie wiem gdzie. Powiem wam, że wczoraj użyłam na noc Vichy Idealia Beauty chyba Sleep, czy coś takiego to się nazywa i strasznie mnie wysypało. Tutaj mam jakieś czerwone plamy, nie mogę w ogóle tego niczym przykryć. Nie próbowałam się za dużo, ogólnie cera bardzo, bardzo podrażniona, także jestem wściekła. Na dzień jak używałam, było ok, na noc raz zużyłam jedną próbkę, było ok, ale wczoraj nałożyłam więcej po prostu sobie troszkę tego i obudziłam się bardzo niezadowolona i tak jak mówię, nie mogę tego niczym przykryć, no ale przeżyję. Dzisiaj wolne, jutro wolne. Zagoi się. Do wesela się zagoi. <laughs> A ja jeszcze z takimi przemyśleniami do Was. Ostatnio w pracy coś tam robiłam i patrzyłam na taką młodszą dziewuszkę u nas i sobie pomyślałam, ja pierdzielę, ona ma dopiero 20 lat, 22 chyba ma lata i sobie myślę, całe życie przed nią. Nie mówię, że przede mną już koniec, no mam nadzieję, że jeszcze bardzo długo nie, że jeszcze co najmniej jeszcze tyle lat pożyję, co już żyję. O, coś jedzie, bebe.
Pojechała, przepraszam.
Na sygnale już. Ale wow. <laughs> Tak sobie pomyślę, te 17 lat, co są 16 lat, co są przed nią, żeby dojść do mojego wieku, to kurde, ile jeszcze przed nią niespodzianek, ile wszystkiego, ale z drugiej strony tak rozmawiałam z nią, bo tak sobie to tak jakoś do mnie doszło właśnie w pracy i tak sobie myślę, matko, czy ja już taka stara jestem, ile ja już mam lat i w ogóle. Ale Ilona tak fajnie do mnie powiedziała, ale to, co ty przeżyłaś już, to ona dopiero będzie przeżywała, także wiesz, ja już to tak naprawdę przeżyłam i wszyscy tacy troszeczkę po 30, myślę, że ich nachodzą takie jakieś dziwne refleksje. No i Radek mi dobrze powiedział, dużo lat byłaś też zależna od swoich rodziców. Znaczy, no nie, ja tak dużo nie byłam, 18 lat byłam zależna od rodziców, 16 już miałam, 16 lat to zaczęłam zarabiać. Znaczy chodzić do nich do pracy, <laughs> no może byłam zależna, bo u nich pracowałam. Ale kurde, no nie wiem w sumie, co chciałam powiedzieć, ale właśnie chciałam powiedzieć to, że tak popatrzyłam na tą młodziutką dziewczynę i sobie pomyślałam, wow, jeszcze wszystko przed nią i oby, i oby, bo na przykład mam, pamiętam, że jak wyjechałam do Londynu, to był taki jeden rok, to był rok 2009 chyba, że w jednym roku straciłam 6 znajomych i wszyscy z mojego wieku i to chyba dwóch było starszych i to było... I patrzcie, od tego roku do teraz ile by oni jeszcze przeżyli, a ja miałam to szczęście, że przeżyłam i jestem, także cieszmy się tym, co mamy. No to zabrał mnie Radosław do botanicznych, to są botaniczne ogrody?
Tak?
Botanic Gardens w Birmingham. Już mnie Już mnie tuczy muffinem, ale ja muffiny kocham, zwłaszcza te z jagodami, jagodowe. Powiem wam, że wow, pogodę żeśmy trafili świetną. Dobrze wybrałeś, Radek. Tu powinny być jakieś zaraz ptaki. Zaraz was odwrócę. O, tutaj też jakieś są. Świetnie, muzyczka gra na żywo. Pełno, pełno ludzi. Jest po prostu wow. Cudnie. O, pokazuję wam już.
Fuck off. Fuck off.
O, jaka piękna. Jezu, biedna na uwięzi.
Hello. Hello. Hello.
Ale cudo, Radek. Potrzymaj. Może papugę sobie weźmiemy. Zobaczcie, jaka piękna. Hej.
Ci kawałek?
Nie, nie dawaj jej. Nie dawaj jej ciasta, Radek. Piękna jesteś. O, ale mi jej szkoda. A ty nagrywasz? To jej opowiem od razu. Tak? Muffin z Costy. <laughs> Pyszny. Zwykły basic top z Primarka. Kiecka. Spódniczka, na którą polowałam bardzo długo z H&M-u. Kosztowała 30 funtów. A na przecenie dorwałam ją za 10. I buty koturny z Doroty Perkins. Aha, i torebka. Ostatnio kupiona w TK Maxie w Fiorelli. Tak się właśnie prezentuje. Widzisz te maleństwa?
Mhm.
Co to jest? Paw? Bażant?
Tak, paw.
To nie jest paw, bo nie ma piór do długiego ogonu.
Bo to jest samica.
No to wchodzimy do domu motyli. Nie wiem, czy będzie mi się to podobało. Czekaj, tutaj też są. Słyszysz, jak brzęczą? Wow, ile tutaj jest.
Zdechły.
Ty jesteś zdechły. Zobacz tu. Ostatnio właśnie były takie sadzonki u nas w Aldim i w Lidlu, które przyciągają motyle i pszczoły i kurde, nie kupiłam. Miałam w koszyku, ale kupiłam inne. A mogłam kupić. Hej! Panie wystraszył, zobaczcie, ile ich tu jest. Jezu, też mi ich jest szkoda, bo są uwięzione. A, coś mi we włosach lata.
Motyl taki.
A! Jest?
Jest.
Słyszę? <laughs> Nie, one nie gryzą.
Nie. Obudź się.
A, tu?
Nie, tu na głowie siedzi.
<laughs> Dobra, to zrób mi zdjęcie.
Dobra ci. Stój. Siedź dalej.
To ściągnij go. Ale olbrzym. Wow, on jest jak twoja dłoń.
No, miałem nadzieję, że siądzie, ale nie.
Nie, spierniczył. Wielki.
Kule, wiesz, jak rośnie doniczki.
Zobaczcie, jakie piękne. To jest takie olbrzymie, tu nawet nie widać, jakie to jest wielkie, ale Radkowi się marzą takie właśnie gdzieś u nas na nowym domu. Pod parkingiem. Śliczne. Ale śliczne, błyszczące liście. Misterka, dzisiaj oglądałam twojego vloga w parku z botwiną i z innym. Zobacz. U nas też jest botwina. <laughs> I też w parku. I bambusy. Bambusy świetne, Radek, przy ogrodzie, przy płocie, co? Tyle tu rzeczy, kurde. O, kwiat. Wow. Ja bym mogła <laughs> żyć. Mogę mieszkać w takim ogrodzie, po prostu żyć. Mieszkać tak, o, żyć po prostu. Cały czas i oglądać takie cuda.
Się wyprowadzimy do Hiszpanii, to będziesz miał.
Tak. Ale piękne, zobaczcie. Ono jest martwe?
No to wygląda.
Śliczne.
Zobacz.
<laughs> Tak, te kwiaty były, pamiętam, do zdobycia u nas na Allegro. Jakaś maczuga czy coś takiego. Fajnie, ładnie wyglądają.
Świetne miejsce i pogoda naprawdę nam się trafiła, ale nie rozumiem, dlaczego do takich miejsc trzeba płacić. Może przez te motyle? Motyle, może przez to, że są jakieś tam tutaj gatunki kwiatów ściągane, ale mimo wszystko powinno moim zdaniem to być za darmo. Park jak park. To tylko fakt jest, że może za to, że się płaci, jest mniej ludzi, no bo <laughs> zobaczcie, jakie jest słońce, a ludzi naprawdę nie jest zbyt wiele, także to jest fajne. Naprawdę ładnie. Szkoda mi papug, ja oczywiście ze zwierzakami, szkoda mi tych papug biednych, że one tak tutaj... Co one?
Siedzą.
<laughs> Że one tutaj takie w niewoli, o. Trochę więcej tropikalnych kwiatów. Radek do mnie, nie siadaj tam. <laughs> Ale dziwnie, nie? Tutaj są tropikalne te, a jest tutaj chłodniej niż wszędzie indziej. Ale aloes! Wow! <gasps> Super. Tu pełno aloesów, różne rodzaje. Gdzie papugę tu słyszę?
Takie małe.
Ty, Radek, my mieliśmy takiego kwiata w Polsce. Bebe, pamiętasz? Ja pamiętam, mieliśmy jego w sklepie. A to piękne, zobaczcie, jakie świetne to. Wow, ale to ładne do ogrodu, ale piękne. Lucky Bay.
Ale papagaju.
Super. Jest naprawdę super. Ja chcę nagrywać.
Yeah.
Usa. Bonsai Collection. Idziemy. Podobają mi się drzewka bonsai, ale gdzieś czytałam, że ponoć przynosi nieszczęście, jak są w domu. No i trzeba też umieć o nie dbać. Nie wiem, czy bym potrafiła. Piękne, co? Ale śliczne. To można dalej wejść, ale to już nie o tej godzinie, już w ogóle zaraz zamykają. Ale to ładne, jaki biały korzeń. Widzisz? Nie wiem, czy kojarzycie, kiedyś te drzewka to była w ogóle taka nowość u nas. One były bardzo, bardzo drogie. Nie wiem, jak teraz jest, bo się nie przyglądałam.
No i magnolia. Moje ulubione drzewo. O, to jest śliczne. To jest piękne. O, piękne. Ładne drzewa.
Masz w portfelu
Nie mam drobnych.
Coś.
Po długim, długim spacerze czas coś zjeść. Idziemy do Flavors World Buffet. Także zobaczymy, mam nadzieję, że coś dla mnie będzie. Bo jak na razie to tylko czuję grilla. Czujesz mięso? Także mam nadzieję, że coś... No na pewno coś znajdę, no mam nadzieję, że coś znajdę. Bo jestem głodna, ja jadłam dzisiaj tylko śniadanie, a jest godzina 18. Słyszycie? Tak bardzo jest dużo ludzi, że się w głowie nie mieści. Jedzenie dobre. Dobrze, że jest dużo ludzi, przynajmniej wiadomo, że jedzenie świeże, ale za głośno, jak dla mnie za głośno.
No, with bon.
Dobra, <laughs> my już wyszliśmy, Radek zdycha, nie wiem, czy słyszeliście. Duży, <laughs> okej, już spoko. Duży wybór, zwłaszcza dla jedzących mięso, dla niejedzących mięsa troszeczkę mniejszy wybór, ale dużo świeżych owoców, bardzo, bardzo dużo ludzi. Specjalnie wam nagrałam, żebyście słyszeli tam bardzo, naprawdę tyle ludzi nie mieści się w głowie, ale jeżeli chodzi o jedzenie, bo to był bufet, jeżeli chodzi o jedzenie, to nie było ani kolejek, ani przepychanek, ani nic takiego, no i cały czas było wszystko pełno, także wszystko pełno. Wszystkie naczynia były uzupełniane na bieżąco, także jest okej, było okej, o. Dobra, my już jesteśmy w domku z psami na spacerze, czyli palimy kalorie <laughs> po jedzeniu, ale to czysta przyjemność, taki obowiązek, także pogoda jest świetna, oby jak najdłużej się taką utrzymała. Dzisiaj rozmawiałam z moją mamą, ponoć u nas w Polsce, tam gdzie my mieszkamy, wczoraj było 35 stopni, także o cholera. Za miesiąc przyjeżdżają do nas Radka, przylatują do nas Radka rodzice i mam nadzieję, że tutaj za 3 tygodnie już?
3 tygodnie.
On faktycznie już za 3 tygodnie. O wow! O! A my cały czas nie przeprowadzeni. <laughs> Mam nadzieję, że już przyjadą do nowego domu. Także mam nadzieję, że jeszcze na wtedy się pogoda utrzyma. Żeby im coś pokazać tutaj, żeby ich zabrać do Londynu, bo jeżeli będzie kijowa pogoda, jeżeli będzie deszcz, jeżeli będzie typowa angielska jesień, no to za bardzo nie będziemy mieli co zrobić. No ale no nic, 3 tygodnie, do tego czasu jeszcze się powinna pogoda utrzymać. Mam nadzieję utrzymać, albo już nawet Może się dopiero wyklaruje. Może dopiero się zrobi ciepło, może lato będzie w tym roku późne w Anglii. Żartuję oczywiście. Dobra, to już chyba na dzisiaj wszystko. Dzięki za dzień spędzony z nami. Do następnego razu. Pa, pa!